Tak, a dzisiaj biedroneczki będą pasowane na przedszkolaka. Dlatego, ponieważ to jest pierwsze wystąpienie biedronek, proszę, żeby dzieci biły biedronkom wielkie brawa. Są już tam biedronki?
Tak, są.
Będziemy bić wielkie brawa biedronkom, kiedy już będzie po wszystkim, dobrze? A teraz cichutko czekamy, aż biedronki wejdą.
Idzie do przedszkola, wesoła gromada, tupią małe nóżki, tupu, tupu, tup. Raźno do przedszkola idzie mały zuch. Klocki, misie, lalki czekają od rana, uśmiechem nas wita pani ukochana, bawimy się zgodnie.
Przeszkadzasz mi, nie widzę.
Baczność, nasze maluszki.
Wszystkie Biedronki wstają! Biedroneczki,
Nasze biedronki, grzeczne pączuszki, na pasowanie nadszedł czas. Kochane dzieciaki, jest zwyczaj taki, że siostra dyrektor dzieci zwołuje, na przedszkolaka je pasuje.
Lecz zanim biedronki złożą ślubowanie, musimy sprawdzić, czy zasłużą na nie. Niech każdy zrobi, o co proszę ja. Skacz do góry, hop, sa, sa. Dookoła obróć się. Klaśnij głośno w dłonie swe. Tupnij nogą, tup, tup, tup. Śmieszną minę do mnie zrób. Wykonane już zadanie, teraz czas na pasowanie.
Mocno kochać. Dbać o salę i bawić się doskonale. Zabawki szanować i wszystko porządkować. Nie sikać w galoty, bo w tym jest dużo roboty.
Teraz dzieci, proszę, żeby usiadły, a siostra dyrektor dokona uroczystego pasowania każdego dziecka na przedszkolaka, które śpiewają piosenkę o przedszkolaczku. Zapraszam wszystkich do wspólnego śpiewu.
Jestem sobie przedszkolaczem, nie płaczę i nie płaczę, nawet ręku marsza gram. Ram, tam, tam, ram, tam, tam. Mamy tu zabawę wiele, razem bawi się wesele, bo kolegów dobrych mam. Ram, tam, tam, ram, tam, tam. Mamy klocki, kredki, farby, to są nasze wspólne skarby. Bardzo dobrze tutaj nam. Ram, tam, tam, ram, tam, tam. To jest wesoł i ma zgaje, ten się do nas nie nadaje. Niechaj w domu siedzi sam. Ram, tam, tam, ram, tam, tam.
I brawa jeszcze raz.
No to uwaga.
Tosia zostawia, Tosia.
Uwaga. I wszyscy. Marta. 3, 4.
Pomagamy Biedronkom. Dzieci zostają, a kredki są na tej, tak?